Cześć, witajcie. Jako że Bez Zniewolenia już niebawem obchodzi dziesięć lat, to chciałbym Wam coś opowiedzieć, ale najpierw intro i zmykam tam, gdzie moje miejsce. <clears throat> A więc poszedłem w, do piwnicy, czyli tam, gdzie jest moje miejsce. Yy, z racji tego, że oczywiście no, w domu już się hałas robi, więc nie ma w ogóle opcji, żebym coś w miarę w spokoju nagrał. Yy, kochani, trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku pojawił się, pojawił się pierwszy przejaw twórczości Bez Zniewolenia, taki publicznie, bo książka Jak zrobiłem z piekła raj po, została wydana tam parę miesięcy później, bloga założyłem najpierw i to jest dziesięć lat. W Andrzejki najbliższe trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Bez Zniewolenia ma dziesięć lat. I tak się zastanawiałem, co z tej okazji zrobić. Myślałem, żeby zamknąć kanał. <laughs> Nie, już mówię, że tego nie zrobię, ale oczywiście pojawił się taki pomysł. Stąd, że no wiecie, no kurde, no dziesięć lat w tym siedzę i na początku pisałem właśnie bloga. Później miałem ochotę zrobić coś innego, bo też to pisanie trochę już mnie pomęczyło. I zacząłem nagrywać te filmy i tutaj oczywiście znacznie większe zasięgi są, no bo wiadomo, no za bardzo to my czytać nie lubimy i chyba trzeba ten fakt po prostu zaakceptować, no tak, tak jest i tyle. Więc zwiększone zasięgi dzięki YouTube'owi na pewno i też nowe doświadczenie dla mnie i tak dalej. Miałem oczywiście po drodze przerwę z nagrywaniem, jak, jak ktoś jest ze mną dłużej na kanale, ten o tym wie. No bo wiesz, jak się w życiu dużo rzeczy zaczyna na łeb walić, a doba nie jest z gumy i bardzo dobrze, że nie jest, no to zaczynamy, wiecie, robić różne głupoty i w tym momencie trzeba się na chwilę zatrzymać, dać kilka kroków w tył, zastanowić się co dalej. No i ja miałem ogólnie taką przerwę na YouTubie. Teraz też jakiś czas temu miałem takie wypalenie po prostu, Boże, ile można nagadać w kółko, wiesz o tym, nie? Yy, więc też myślałem, a może kurde, przestanę nagrywać przynajmniej na jakiś czas yy, tego YouTube'a i po prostu zostanę na Discordzie i na Facebooku, na grupach wsparcia naszych. Tam się bardziej jakoś zaangażuję, bo wiadomo, no, do, jak już mówiłem wcześniej, doba z gumy nie jest. Natomiast żal byłoby mi tego YouTube'a bez dwóch zdań. Moi drodzy, pomysł jest taki, KLIN na razie będzie.
Będzie w takiej formie podcastowej póki co. Z racji, że technicznie muszę parę rzeczy jeszcze ogarnąć, a mam nadzieję, że żeście zauważyli, że technicznie wygląda to lepiej niż w poprzednich filmach, bo sprzętowo troszkę mi się zmieniło. Nie są to wysokie loty, ale daję, daję radę, więc to mnie też bardzo cieszy, bo oczywiście wszyscy wiadomo, bo moje filmy to nie są jakieś podróżnicze vlogi czy coś i to jest gadająca głowa. I wiadomo, treść najważniejsza, czyli najważniejsze jest to, co ty człowieku mówisz, a nie to, jak wyglądasz. No z wyglądem to wiele nie zrobię, żaden sprzęt tego nie poprawi. Natomiast jak to yy, mówił kiedyś mój tata, który za wiele to mi nie przekazał, ale to jakoś zapamiętałem, że kiedy moja mama mówiła: synku, kiedy będziesz szukał sobie dziewczyny, pamiętaj, ładny garnek yy, jeść nie daje. I wtedy mój starszy głowę podnosi z nad talerza, mówi, ale z brzydkiego nie smakuje. <laughs> I no jednak ta techniczna strona jest też ważna. Więc KLIN będzie na razie w formie podcastowej, bo tak mi wygodniej po prostu i tak łatwiej to ogarnąć. Może miniaturkę zmienię, zobaczymy. Później się tam zobaczy co dalej. Natomiast filmy te niedzielne, nie wiem, czy w najbliższą niedzielę to już ruszy, bo ja sobie potrzebuję pewien plan zrobić, a wiecie co, może mi się zwyczajnie nie chce już, a może już jestem w tym wieku, że nie wiem, te gumy w gaciach popuszczane trochę są i no nie chcę wbijać gwoździa w kalendarz. Filmy, no myślę, że w niedzielę kolejną uda się wystartować już, ale no zobaczymy. Wrócimy z tematem do tego, co było na początku. Było takich propozycji sporo w komentarzach, gdzieś w wiadomościach. I tak się wahawa, wahałem, nie? Gdzieś tam czułem w kościach, że może warto o tym pomyśleć. I y, bardzo dobra znajoma y, nasza, moja, mojej żony w sumie zasugerowała, że może fajnie byłoby wrócić do początku. No bo tak, y, dużo ludzi, którzy są na kanale, siedzi z przyzwyczajenia. Y, I tego świeżego narybku, no to wiecie, jest różnie, nie? Jeżeli ktoś trafi pierwszy raz, jak już się wpisze jak przestać pić na YouTubie, to już też bez zniewolenia nie jest na początku, bo ten film był nagrany ładnych parę lat temu. Natomiast fajnie byłoby do tego wrócić, myślę, z kilku powodów. Po pierwsze, jednak to jest chyba trzon tego kanału, w ogóle Bez Zniewolenia. Nie ma co się oszukiwać i moje zapędy coachingowe czasami warto utemperować sobie. Więc krok w tył i zaczynamy może bardziej znowu z uzależnieniem. Druga sprawa, statystyki jasno mówią, ne? To wiecie co, no to, to jest dwieście do trzystu procent więcej wyświetleń na filmach, które mają właśnie tematykę związaną z uzależnieniem. Nawet tytuł na miniaturce czy coś, zupełnie inne, inny odbiór jest, więc nie ma co udawać, że jest inaczej i po prostu wracamy do Gadania o nafcie, no co tu dużo, co tu dużo mówić. Kolejna sprawa jest też taka, myślę, że warto do tego wrócić, dlatego że technicznie no to było w ogóle dno te parę lat temu i filmy byłyby, tematyka by się powtórzyła na pewno. Oczywiście no nie jota w jotę, no bo ja będę na nowo to wszystko nagrywał i filmy będę chciał porozbijać bardziej, jakoś tak rozczłonkować, więcej przykła-, przypa-, przykładów podać, nie? Moich heheszków, nie za wysokich lotów. Yy, wiecie, no bo też mam takie czasami odpały, że chciałbym, no może nawet udawać kogoś innego yy, troszeczkę, nie? No niby nie, ale trochę tak, nie? Tymczasem jestem prostym byłym nafciarzem i może niech tak pozostanie po prostu. I tu nie ma jakiejś fałszywej pokory w tym, czy jakiejś tam skromności. Nie, no luz, kto jest ze mną dłużej, ten zna mnie. Stąd taki pomysł, moi drodzy, żeby tak to y, zrobić. Y, oczywiście no, grupy funkcjonują i będą funkcjonowały. Z YouTube'em bardziej wracamy do korzeni, do początków, początków w ogóle funkcjonowania bez zniewolenia na te dziesięć lat. Y, kliny póki co będą, później zobaczymy jak będzie. Y, jaki będzie odbiór, bo z tematyką klinów chciałbym troszeczkę roszadę zrobić. Y, stoickie piątki zostaną. Czy się komuś podoba, czy się komuś nie podoba, to jest mój kanał i ja uważam, że stoicyzm jako filozofia jest przegenialny w utrzymywaniu abstynencji, w trzeźwieniu, nie ma o czym gadać. Druga sprawa jest taka, moi drodzy, że mm, może ciut większy nacisk bym dał na uważność, na jakieś treningi uważności czy coś, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale tu w tym kierunku warto by się było pochylić yy, i może mniej jakichś, wiecie, takich cytatów różnych, wzniosłych, coachingowych, motywacyjnych, srał to pies. Myślę, że wrócimy też bardziej do takich zagadnień związanych z uzależnieniem. Tu wasza prośba taka, po prostu ogromna do was, żebyście w komentarzach pod tym filmem napisali sugestie, pomysły do tematów i fajnie by było, żeby już od poniedziałku, od kolejnego klina w komentarzach, wbrew pozorom czytam komentarze, nie od razu, ale ogólnie czytam. Jeżeli macie jakieś pytanie, pomysł na klina, rzucacie hasło, nie? Tam, no kurde, te kliny zawsze kilkaset osób ogląda, no fajnie by było, żeby tam czasami yy, chociaż co dziesiąta osoba rzuciła, co pięćdziesiąta osoba rzuciła yy, pomysł na odcinek jakiś taki, który jest dla was ciekawy, no to myślę, że można to zgada-, zdziałać więcej jeszcze, nie? Yy, także tak to wygląda. Pomysły są jeszcze na kanał, yy, co jeszcze by można było zrobić, ale nie ma absolutnie szans póki co, bo mam za dużo obowiązków w domu innych, więc się nie da. I tak dzięki waszemu wsparciu finansowemu jestem w stanie to trzymać dalej, bo już bym to dawno pieprznął z tego względu, żeby mi się zwyczajnie nie chciało. Wolałbym się w tym czasie zapakować i na meeting zwyczajnie gdzieś pojechać, a wasze wsparcie no też gdzieś mnie motywuje, pozwala Zwyczajnie z życia zawodowego wykroić tam yy, kawałek yy, czasu na, na przeznaczenie na Bez Zniewolenia i to jest mega turbo ważne i motywujące. Yy, może jak to się zobaczymy, będzie nam rozkręcać. Jeżeli to się na tematyce stricte uzależnieniowej nam bardzo rozkręci, no to pomysły są, tak? Yy, realizować też bym je bardzo chciał, tylko mówię, no to musimy zobaczyć, jak to się wszystko będzie spinało mm, czasowo, budżetowo, pomysłowo, przede wszystkim z odbiorem i tak dalej, i tak dalej, nie? Bo to wiadomo, wszystko gdzieś jest ważne. Uff, chyba tyle yy, z takich istotnych organizacyjnych rzeczy. Ja. A jak mi się coś przypomni, to jeszcze dogrywkę zrobię. A pamiętacie drogowskazy? To były czasy, co? <laughs> Teraz to już nie ma czasów. Eee, wiecie co? Takiego błysku dostałem jeszcze. To, co bym chciał zrobić, wracając do korzeni, to właśnie myślę, że taki kurs, jak przestać pić. Taki warsztat. Po prostu wiesz, po kolei z wszystkim, jak należy ten temat ugryźć i zrobić i w ogóle. I tak, żeby to, kurde, no pomogło jak najbardziej, nie? I, i ten, muszę pomyśleć o tym, rozkminę zrobić i liczę też oczywiście na wasze komentarze yy, pod filmem, bo mam nadzieję, że też was to interesuje, nie? Yy, po prostu, no a nie tylko mnie, że gadam sam do siebie. No myślę, że jednak nie gadam sam do siebie. Yy, jo, także tyle w sumie, moi drodzy. Tyle. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, pogody w serduchu i do zobaczenia niebawem. Cześć!